Hotelowa mapa Zagłębia wzbogaciła się o dwie kolejne gwiazdki. Obiekt o takim standardzie otwarto właśnie w Dąbrowie Górniczej Strzemieszycach na terenach poprzemysłowych. Zdaniem właściciela hotelu Krzysztofa Gąsiorka ta lokalizacja ma swoje plusy i minusy.
Każdy, kto jedzie tędy, zadaje sobie pytanie, czy jeszcze gdzieś tam coś może być na końcu. Ale jak dojeżdża po tym czasie zwątpienia, to jak podróżnik na pustyni, który yy, widzi oazę.
Bo takich właśnie miejsc zdaniem prezydenta Dąbrowy Górniczej brakuje w naszym regionie.
To są akurat inwestycje, które są jak najbardziej Dąbrowie potrzebne, jako że jesteśmy miastem rozwijającym się, coraz częściej inwestorzy pojawiający się, coraz częściej wystawcy, którzy przyjeżdżają na Expo Silesia.
Czekają na nich trzydzieści dwa jedno- i dwuosobowe pokoje z pełnym wyposażeniem, a ponadto apartamenty oraz sala konferencyjna. Kompleks uzupełnia restauracja z bogatym zapleczem kuchennym, wszystko po to, żeby pobyt tutaj należał do udanych.
Z mojego doświadczenia w pracy w hotelarstwie różne rzeczy się zdarzają. Tak naprawdę zachcianki trzeba spełniać praktycznie wszystkie, które są możliwe, tak, żeby ten gość poczuł się dobrze w hotelu.
Pomóc ma w tym również wystrój nawiązujący do największej pasji właścicieli hotelu.
Mam nadzieję, że to zostanie, zresztą chyba zostało mile przyjęte przez wszystkich tutaj oglądających. Poza tym daje to jakąś nastrój, jest to spójne z tym, jak ja to pojmuję. Jest to moje hobby, a może i będzie jakimś większym biznesem.
Biznesem, którym już wcześniej zaraził swojego wspólnika.
Wsiadłem do tego pociągu i, i nie ukrywam, że nie jest to dla nas jakiś na tyle biznes dochodowy, ale jesteśmy znaczącym importerem na rynku w Polsce. Nie ukrywam, że dobre wino każdemu smakuje.
Nieprzypadkowo więc prezentacja tego trunku uświetniła otwarcie hotelu. Pokaz i degustację przygotowała międzynarodowy sędzia, konsultant i dystrybutor win.
Spędziłam dużo czasu na winnicach, w których wino było przedstawiane jako właściwie codzienny posiłek, dodatek do jedzenia. Nawet był dodatek do, właściwie śniadanie w szampanii zaczyna się od szampanów.
Na taki klimat, ale również dużo więcej mogą liczyć ci, którzy zdecydują się na nocleg w dąbrowskim standardzie. Żaneta Michalak, T V Zagłębie.